Cześć, witajcie, kolejny traktor do sprzedania. Claas Ares 826 RZ, a więc silnik John Deere'a 6,8 litra, moc 175 koni, nawet 180 tam podają gdzieś w katalogach. 7700 udźwig podnośnika, traktor w ładnych oponach, z pneumatyką, z obciążnikami z przodu, z miękką kabiną, skrzynia manualna, 4 biegi, 2 zakresy oraz 4 półbiegi, rewers elektrohydrauliczny przy kierownicy. Opony z przodu 420, 85, 28 BKT, praktycznie nowe, założone. Z przodu mamy mocno dociążonego go, bo tutaj jest taka wielka sztaba. Jest jeszcze dużo obciążników, zobaczcie, ile obciążników tu jest nawalone. Kierunek zostawiłem. Tak to wygląda. Traktor bardzo ładnie chodzi, półbiegi działają, wszystko działa. Może wizualnie jakieś tam drobne poprawki mu można wprowadzić. Nie był tutaj malowany u nas, świeżo przyjechał i od razu jest ogłaszany. 520, 85, 38 z tyłu. Opony też jeszcze w dobrym stanie. Tu jest 70% tych opon. 4 pary wyjść, pneumatyka dwuobwodowa, mocny podnośnik, dwa siłowniki wspomagające, IHR na błotnikach, oświetlenie LEDowe. Tak to się prezentuje. Kierunek piszczy. Tak to wygląda. Zapraszam Was do oglądania, no i do zakupu. Pozdrawiam, do usłyszenia.